Agnieszko, w tym roku obchodzimy kilka okrągłych rocznic związanych z życiem i pontyfikatem świętego Jana Pawła II. 2 kwietnia wspominać będziemy jego odejście do Pana po 20 latach od tego wydarzenia, w maju 105. rocznicę jego urodzin. Wspominamy też encyklikę Evangelium Vitae w 30. rocznicę od jej wydania i przełomową pielgrzymkę do Ziemi Świętej sprzed 25 lat. Zacznijmy może od tego pierwszego i najważniejszego wydarzenia, od chwil tragicznej żałoby z kwietnia 2005 roku. Byłaś wówczas w Rzymie, byłaś w Watykanie. Co najbardziej z tamtych szczególnych chwil utkwiło Ci w pamięci?
Rzeczywiście w tym roku obchodzimy kilka takich momentów, do których wracamy. Minęło 20 lat od momentu śmierci, od odejścia świętego Jana Pawła II. Ja miałam taką możliwość, aby być na pogrzebie Ojca Świętego, na jego beatyfikacji i kanonizacji, ale rzeczywiście ten moment wspominam w sposób szczególny. 2 kwietnia wszystkie oczy całego świata tak naprawdę zwrócone były na Bazylikę Świętego Piotra. My wiemy, jeżeli wrócimy do tych chwil, że ten proces odchodzenia Ojca Świętego rozpoczął się już dużo wcześniej. Tak naprawdę 1 lutego 2005 roku, kiedy trafił do Polikliniki Gemelli, to był moment, kiedy już wszyscy zaczęli rozumieć, że jego kondycja fizyczna może nie pozwolić mu na prowadzenie Kościoła przez kolejne miesiące czy ewentualnie lata. Wszyscy współpracownicy wiedzieli, że Ojciec Święty jest już bardzo słaby. I ponieważ Ojciec Święty podczas swojego pontyfikatu zbudował bardzo bliską relację z mediami, to też media donosiły całemu światu, jaka jest ta kondycja Ojca Świętego. Luty przebiegł pod znakiem jego choroby, jego takiego powolnego odchodzenia. I później marzec, kiedy wydawało się, że po krótkim powrocie z Polikliniki Gemelli kondycja Ojca Świętego będzie lepsza, jednak tak się nie stało, wraca ponownie i tam zostaje dokonany zabieg tracheotomii, czyli Ojciec Święty, który ewangelizował podczas swojego pontyfikatu słowem, odtąd nie może już wypowiedzieć ani jednego słowa. Tym, co wspominają współpracownicy i rzeczywiście łza kręci się wokół na ten moment, kiedy Ojciec Święty po wybudzeniu się, po tym właśnie zabiegu, bardzo cicho, szeptem mówi, co żeście mi zrobili. Tak naprawdę prosi wtedy o kartkę, aby móc napisać na kartce słowa, ale totus tuus. To było zawołanie jego pontyfikatu, kiedy w 1958 roku przyjmuje sakrę biskupią, kiedy mając zaledwie 38 lat jako najmłodszy biskup Przyjmuje tę nominację jako zawołanie swoje biskupie, przyjmuje totus tuus i można powiedzieć, że taki pomost pomiędzy tamtym momentem a tym, kiedy oddaje wszystko Matce Bożej, właśnie skupia się, koncentruje na tych słowach, co żeście mi zrobili, ale ufam Maryi, że tak miało być. Te momenty ostatnie Ojca Świętego są rzeczywiście dla wszystkich bardzo trudne, bo Ojciec Święty podczas swojego blisko 27-letniego pontyfikatu zyskał nie tylko sympatię wszystkich wiernych na całym świecie, ale przede wszystkim zmienił oblicze świata, oblicze naszej ojczyzny, oblicze Europy, ale również Kościoła. Ojciec Święty podczas ostatniej audiencji, to był dzień 30 marca, kiedy gromadził wielu wiernych z całego świata, ale także z Rzymu, którzy przybywali, aby Ojca Świętego zobaczyć. Ojciec Święty ukazał się w oknie i nie mógł wypowiedzieć ani jednego słowa. Wówczas pozdrowienie do Polaków zgromadzonych na placu wypowiedział prałat, jego bliski współpracownik, ksiądz prałat Paweł Ptasznik, do dzisiaj o tym mówi, opowiada, że było to dla niego trudne doświadczenie, kiedy na te kilka chwil miał się stać głosem świętego Jana Pawła II. 1 kwietnia została zorganizowana w południe konferencja prasowa i wówczas watykański rzecznik Joaquin Navarro Valls poinformował, że nigdy wcześniej nie widziałem Ojca Świętego w takim stanie i wszyscy mogli zobaczyć łzę, która kręciła się w jego oku. 2 kwietnia już od samego rana wszyscy współpracownicy wiedzieli, że jest to moment taki bardzo trudny, moment odchodzenia Ojca Świętego i w godzinach wieczornych ci najbliżsi zgromadzili się blisko jego łoża. O 21:37 to jest ta godzina, którą my wspominamy jako moment odejścia Ojca Świętego, ale oficjalnie tę informację przekazał światu arcybiskup Leonardo Sandri, który o godzinie 21:58 pojawił się na placu Świętego Piotra i powiedział: nasz umiłowany Ojciec Święty odszedł do domu Ojca. I to są te słowa, które my pamiętamy, do których wracamy. I wówczas ciekawe zjawisko. Na placu pełnym zgromadzonych wiernych zapanowała cisza, cisza, gdzie nikt nie mógł wypowiedzieć ani jednego słowa. Ale po chwili rozległ się aplauz. Moglibyśmy być zaskoczeni, skąd aplauz? Przecież to jest moment takiej radości, takiej okazania właśnie sytuacji, kiedy cieszymy się z czegoś, tak, obchodzimy jakąś dobrą, pozytywną okazję, mamy jakąś dobrą nowinę. Natomiast to jest taki zwyczaj włoski. Włosi w ten sposób chcieli okazać Ojcu Świętemu szacunek i podziękowanie za pontyfikat, który trwał dokładnie 26 lat, 5 miesięcy i 16 dni. O godzinie 22:40 rozległ się głos dzwonu, nazywany przez Włochów dzwonem śmierci, kiedy umiera papież. Wówczas wszyscy słyszą, że namiestnik świętego Piotra na tronu biskupa Rzymu odszedł do domu Ojca. Ja jestem też organizatorem wyjazdów pielgrzymkowych już od 24 lat, a zatem tak naprawdę już od pierwszych chwil, czyli od niedzieli, od samego rana 3 kwietnia miałam wiele telefonów z zapytaniami, kiedy będzie pogrzeb Ojca Świętego, bo była taka potrzeba serca, taka potrzeba chwili, żeby do tego Rzymu jak najszybciej się udać. Mieliśmy zaledwie kilka dni na to, żeby zorganizować przeloty, żeby zebrać grupę, ale tak naprawdę tych zainteresowanych osób było tak dużo, że nie byliśmy w stanie wynająć tylu samolotów, tylu przelotów, nie tylko rejsowych, ale również czarterowych. Sytuacja była taka, że wiele nieprawdziwych informacji padało w przestrzeni publicznej, to znaczy nie można dojechać do Rzymu. 100 kilometrów od Rzymu już są zamknięte drogi, autokary nie będą mogły dojechać do obwodnicy Rzymu. I też taki pierwszy impuls, który sprawiał, że wszyscy chcieli do Rzymu pojechać, przerodził się w niepewność, w obawę, czy ja do Rzymu dojadę, gdzie zostawię swój samochód. Ale to i tak nie przeszkodziło temu, żeby w specjalnie uruchomionych połączeniach, bo uruchomiono połączenie kolejowe, wielu Polaków udało się właśnie do Rzymu.
Gdy już udało Ci się wraz z grupą dotrzeć do Rzymu, żeby pożegnać Jana Pawła II, jak wyglądała sytuacja tam na miejscu? Wiemy, że były tam setki tysięcy osób, które chciały pożegnać Jana Pawła II. Wiem, że byłaś w jednej z ostatnich bodaj grup, którym udało się pomodlić przy jego doczesnych szczątkach wystawionych w Bazylice Świętego Piotra, że dosłownie niemal za wami zamknęły się te drzwi przed pogrzebem. Więc chciałbym, żebyś opowiedziała o tych dniach wielkiej żałoby pomiędzy odejściem do Pana a pogrzebem. Jak to wyglądało z Twojej perspektywy tam w Rzymie na miejscu?
Zainteresowanie uczestnictwem w uroczystościach pogrzebowych Ojca Świętego było tak duże, że zamknięto nawet przestrzeń powietrzną nad Rzymem. My mieliśmy zarezerwowany przelot na lotnisko Ciampino, czyli jedno z dwóch głównych lotnisk Rzymu, ale okazało się, i to okazało się dopiero w dniu wylotu, my wylatywaliśmy Rano w czwartek, czyli 7 kwietnia, okazało się, że przestrzeń nad Rzymem została zamknięta ze względu na to, że dyplomaci, prezydenci, premierzy wyrazili chęć przylecenia do Rzymu. I była to sytuacja niespotykana wcześniej, bo tak naprawdę jeżeli mówimy o uroczystościach pogrzebowych, to mówimy o największym tak naprawdę w ostatnim czasie zgromadzeniu, jeśli chodzi o historię Kościoła i chrześcijaństwa, nawet od pierwszych wieków, dlatego że Ojciec Święty podczas swojego pontyfikatu nawiązał relacje dyplomatyczne z większością państw na świecie. W dniu wylotu przekierowano nas na lotnisko w Pescarze. Pescara położona jest około 200 km od Rzymu, a to oznaczało, że perspektywa dotarcia na plac Świętego Piotra odsuwa nam się w czasie. To oznacza, że musieliśmy przesiąść się do autokarów i przez kilka godzin jechać do Rzymu. To była jedna wielka niewiadoma, ale wszyscy byli tak zdeterminowani, że chcieliśmy po prostu dotrzeć tak na plac Świętego Piotra, a tak naprawdę pożegnać się z Ojcem Świętym. Wiemy, że od poniedziałku już ciało Ojca Świętego było wystawione publicznie, wystawione na katafalku w Bazylice Świętego Piotra. I tutaj znowu informacje, które docierały do nas, przekazywały właśnie taki rodzaj niepokoju, czyli nie uda się, są kolejki, Via Conciliazione jest wypełniona, tłum, nie będzie możliwości dotarcia. Mimo to cały czas przybywało coraz to więcej osób. I moje doświadczenie jest takie, i to rzeczywiście wspominam też jako niezwykłą sytuację, kiedy udało nam się dotrzeć na obrzeża Rzymu. Wówczas skontaktowałam się z moim znajomym tutaj z Dykasterii Nauki i Wiary, który powiedział: Agnieszko, przyjeżdżaj na stację Ottaviano, to jest stacja położona najbliżej placu Świętego Piotra, spróbuję Was wprowadzić. Mając świadomość, że tłum ludzi zgromadzony jest na placu i na ulicy prowadzącej na plac Świętego Piotra, wydało mi się to praktycznie niemożliwe. Były już godziny późne, popołudniowe godziny w czwartek, przed piątkiem, kiedy uroczystości pogrzebowe się odbywały. Wysiedliśmy na Ottaviano i można powiedzieć, że rozstąpił się ten tłum dosłownie przed nami, tak? Doprowadził nas mój znajomy właśnie na plac Świętego Piotra i oto praktycznie kilka grup za nami. Myślę, że mogło to być 100, może 150 osób, nie więcej. Zamknięto barierki, które już oznaczały, że więcej osób nie będzie wpuszczonych na plac Świętego Piotra, a tym samym więcej osób nie wejdzie do Bazyliki Świętego Piotra. Nasz czas oczekiwania to było kilka godzin. O ile dobrze pamiętam, to była godzina mniej więcej 21, kiedy weszliśmy do bazyliki, już panował w niej półmrok, na zewnątrz również było już ciemno.
I za nami praktycznie drzwi Bazyliki Świętego Piotra się zamknęły. To był taki moment osobistego pożegnania, kiedy mogliśmy spojrzeć jeszcze na Ojca Świętego, kiedy mogliśmy w takim zaciszu, w ciemności otrzeć łzę. To był moment, kiedy tak naprawdę osoby opiekujące się i tam pilnujące porządku powinny powiedzieć nam już dobrze, macie te swoje kilka sekund tak naprawdę, bo tłum miał moment, dosłownie przechodziliśmy obok trumny i trzeba było już wychodzić, ale jakoś tak udało się, że nasza grupa mogła pozostać trochę dłużej. Obsługa właśnie tam w Bazylice, kiedy zadali pytanie, czy jesteście z Polski, tak, jesteśmy z Polski, to zostańcie, dopóki ciało Ojca Świętego nie będzie zabrane. I efekt był taki, że zostało dosłownie kilkadziesiąt osób, z których każda patrzyła gdzieś tam z oddali, właśnie przytulona do tych kolumn w Bazylice Świętego Piotra. Patrzyliśmy na Ojca Świętego, kiedy już powoli ciało było wynoszone po to, aby przygotować do tego kolejnego dnia. Noc spędziliśmy na placu, potem w jego okolicach i od samego rana właśnie w takim duchu oczekiwania mieliśmy nadzieję na to, że uroczystości pogrzebowe odbędą się w sposób naprawdę taki uroczysty. My dzisiaj wiemy, że na uroczystości pogrzebowe przybyło około 200 reprezentantów różnych krajów. To byli właśnie prezydenci, to były głowy koronowane, to byli reprezentanci świata duchowieństwa chrześcijańskiego, hierarchowie Kościoła, ale również ci, którzy reprezentowali wyznawców islamu i wyznawców judaizmu. Na placu Świętego Piotra zgromadziło się około 300 tysięcy osób, a w całym Rzymie, jak podają dane, mogąc korzystać z telebimów, gdzie można było oglądać przebieg uroczystości pogrzebowych, zgromadziło się ponad 5 milionów wiernych. Niezwykła symbolika, Pismo Święte, tak, Ewangeliarz, który znajdował się na trumnie wykonanej z cedru, nie bez przyczyny, ponieważ jest to symbol wieczności, symbol wierności. Wielu kardynałów, tak, czyli właśnie hierarchowie Kościoła zgromadzeni na placu. Pamiętam, że wtedy te wszystkie niewygody fizyczne, tak, czyli cała noc na placu, brak możliwości skorzystania z toalety, tłum osób gdzieś blisko, to wszystko zeszło na dalszy plan. Była taka potrzeba, żeby po prostu w tym miejscu i w tym momencie być. Ze względu na to, że udało nam się zobaczyć Ojca Świętego jeszcze te kilkanaście godzin wcześniej, nie było w nas takiej determinacji, żeby na tym placu zostać, bo jednak znaczna część placu była przeznaczona dla tej reprezentacji, dla dyplomacji, więc byliśmy na placu, który znajdował się blisko murów Watykanu. No i tam właśnie przez telebim mogliśmy oglądać, jak te uroczystości przebiegały. I później taki nastrój, kiedy zamknęła się księga, kiedy widzieliśmy właśnie tę symbolikę niezwykłą, pokazującą, że Duch Święty był obecny, tak, że były to uroczystości niezwykłe, poprowadzone zresztą, czyli pod przewodnictwem następcy Jana Pawła II, Józefa Ratzingera, późniejszego papieża Benedykta XVI, były rzeczywiście takim momentem stawiającym kropkę nad i jego pontyfikatu. Jego ciało zostało przeniesione później, tak, w takiej uroczystej procesji do krypt watykańskich. Trumna cedrowa została włożona do kolejnej trumny i potem do trzeciej, dopiero drewnianej, opuszczona na takich czerwonych taśmach i przykryta płytą. Ta forma pochówku towarzyszyła Polakom odwiedzającym Bazylikę Świętego Piotra i Watykan przez kolejne lata. My wiemy, że bardzo szybko, bo już w pierwszych dniach maja rozpoczął się proces beatyfikacyjny, co jest zupełnie niezwykłe, dlatego że jest taki przepis mówiący o tym, że dopiero po upływie co najmniej 5 lat można rozpocząć tę procedurę, ale za zgodą papieża Benedykta XVI było możliwe wcześniejsze uruchomienie tych procedur. Ciało Ojca Świętego spoczywało w kryptach watykańskich do 1 maja 2011 roku. Później zostało przeniesione już wyżej, czyli na poziom Bazyliki Świętego Piotra, gdzie do dnia dzisiejszego spoczywają doczesne szczątki Ojca Świętego w kaplicy Świętego Sebastiana, tuż obok Piety Michała Anioła Buonarrotiego i kaplicy Najświętszego Sakramentu.
Agnieszko, powiedziałaś sporo o tych symbolicznych momentach czy wydarzeniach związanych z odchodzeniem i pogrzebem Jana Pawła II. My takich symbolicznych momentów pamiętamy kilka. Ostatnie słowa skierowane do młodzieży, wiatr zamykający właśnie Ewangeliarz na tej cedrowej trumnie, te modlitewne czuwania, które były chyba wtedy w każdej parafii organizowane, łączność tą duchową. Ty byłaś tam na miejscu. Co dla ciebie osobiście, jako jednego z tych pielgrzymów, którzy tam byli, było najbardziej poruszającym momentem, czy takim, który dziś wspominasz w jakiś szczególny sposób, może który szczególnie wpłynął na twoją duchowość też?
Myślę, że jest to ten moment oczekiwania na spotkanie z Ojcem Świętym na placu Świętego Piotra. Jak wspomniałam, kilka godzin czekaliśmy, aby wejść do bazyliki i wtedy wyczuwalne było taka jedność, zjednoczenie tych wszystkich wiernych. Łączyła nas wspólna sprawa. Orędownik Chrystusa na ziemi umiera. Była atmosfera paradoksalnie radości, tak? Czyli tego, że my możemy go za chwilę jeszcze zobaczyć, pożegnać. Niejednokrotnie wiele osób, które były tam na placu, nie mogły podczas jego pontyfikatu udać się do Rzymu, ale ta determinacja była naprawdę niezwykła. Pamiętam, że na placu Świętego Piotra wyłączony był sygnał, jeśli chodzi o połączenia komórkowe, tak? To było 20 lat temu. Nie było też tak, że każdy miał telefon przy sobie, jak to jest teraz. Pamiętamy, że kilkanaście miesięcy wcześniej doszło do zamachu terrorystycznego na stacji metra Atocha w Madrycie i takie zgromadzenie wiernych, taki tłum ludzi był jednak utożsamiany z pewnym niebezpieczeństwem i dlatego wyłączone były te połączenia, nie można było zadzwonić do bliskich, powiedzieć tak, jestem tutaj na placu Świętego Piotra. I pamiętam, że ja, kiedy patrzyłam na zasięg w swoim telefonie, okazało się w pewnym momencie, że ten zasięg jest. Kiedy zadzwoniłam do moich bliskich, powiedziałam, jestem tutaj na placu, wejdę, na pewno uda się. Towarzyszyły temu tak niezwykłe emocje, że osoby, które stały obok, powiedziały, daj mi telefon, ja też chcę zadzwonić. I te telefony tych kilkunastu osób, które były gdzieś tam w naszym otoczeniu, wędrowały pomiędzy ludźmi z całego świata, z Afryki, z Ameryki Łacińskiej. Wiemy, że Ojciec Święty też tam był podczas swoich apostolskich podróży, ze Stanów Zjednoczonych, więc różne języki świata, a wszystkim towarzyszył ten wspólny cel. Chcemy pożegnać Ojca Świętego. Potem sam moment pożegnania, to kiedy siedzieliśmy przytuleni do tych kolumn w Bazylice Świętego Piotra, kiedy mogliśmy niejako sam na sam patrzeć na Ojca Świętego i powiedzieć mu to wszystko, co chcieliśmy mu przekazać, podziękować, przeprosić, poprosić, żeby orędował za nami w niebie. I rzeczywiście tak było. Zresztą te słowa wypowiedziane przez arcybiskupa Leonardo Sandri, tak, który powiedział, że Ojciec Święty, nasz umiłowany Ojciec Święty, odszedł do domu Pana. Później powiedział, teraz będzie orędował za nami w niebie, tak, udzielając apostolskiego błogosławieństwa wiernym zgromadzonym na placu. Więc to są takie momenty, które rzeczywiście zostają. I potem pamiętam, kiedy już po uroczystościach wszyscy w ciszy zaczęli się rozchodzić uliczkami Wiecznego Miasta, widać było polskie flagi. To był taki, powiedziałabym dzisiaj z perspektywy tych 20 lat, taki ostatni moment obecności polskości tam w Rzymie. Pomimo że my do Rzymu jeździmy, pomimo że nawiedzamy grób Ojca Świętego, pomimo że cały czas pamiętamy, tak, mamy żywo w pamięci ten pontyfikat, to moment takiej jedności, zjednoczenia i takiej wspólnoty Kościoła był rzeczywiście odczuwalny. Potem, kiedy wsiedliśmy już do samolotu, to było tego samego dnia w godzinach wieczornych, więc tak naprawdę to wszystko działo się bardzo szybko.
To był jedyny moment, a latam już ponad 25 lat, nawiedzając różne miejsca święte na całym świecie i to był jedyny taki moment, kiedy wszyscy wsiedliśmy tak jako grzeczni pasażerowie do samolotu, oczekując na komunikat stewardesy, która za chwilę przekaże nam, jakie są zasady bezpieczeństwa. Ale coś takiego się nie wydarzyło. Ktoś zaintonował barkę, wszyscy spojrzeliśmy w okna samolotu, spojrzeliśmy na wieczne miasto, które przez ostatnie blisko 27 lat związane było z Ojcem Świętym, Polakiem. Kiedy rozpoczęto śpiewać barkę, wszyscy lepiej lub gorzej włączyliśmy się właśnie do tego śpiewu. Po naszych policzkach płynęły łzy i to doświadczenie zachowaliśmy dla siebie. Te emocje były tak silne, że osoby, które były ze mną wtedy podczas właśnie tych uroczystości i tych przygotowań i samego pogrzebu i potem powrotu, do dnia dzisiejszego mamy kontakt. Pomimo że nie mamy kontaktu ani zawodowego, ani osobistego, to gdzieś tam taka SMS-owa łączność to pokazuje, jak silne to były emocje. O tyle silniejsze, że dotyczą osób, które w tamtym momencie miały kilkanaście lat czy dwadzieścia kilka lat, tak? My wtedy wchodziliśmy w dorosłość i też takie poczucie niepewności, co teraz będzie. Ojca Świętego znałam ja osobiście od momentu swojego urodzenia, tak? Ten pontyfikat towarzyszył mi przez całe życie. Doświadczyłam jego błogosławieństwa w wieku 11 lat, czyli była taka możliwość osobistego spotkania i nagle umiera ktoś, kto jest bardzo bliski. Rzeczywiście to było takie doświadczenie powolnego odchodzenia, ale także doświadczenie śmierci kogoś, jakby to był ktoś z rodziny. I taki nastrój smutku, ale jednocześnie pewnej niepewności, tak? Co teraz będzie, co się wydarzy, co będzie w Kościele, co będzie w naszej ojczyźnie. Przecież On był naszym przewodnikiem, On nas prowadził. Jego słowo towarzyszyło przecież Europie, Polsce i całemu światu przez blisko, tak jak powiedziałam, 27 lat.
Kończąc naszą rozmowę, chciałbym w takim razie zapytać Cię, co spośród tych poruszających słów, gestów Jana Pawła II, o których wspomniałaś, utkwiło w Tobie najbardziej? Jakie wspomnienie o Janie Pawle II, jaka jego myśl, jaki element jego nauczania, co w Tobie po tych 20 latach od jego odejścia do Pana najbardziej, że tak powiem, duchowo pracuje?
Kiedy miałam te 11 lat i na placu Świętego Piotra, kiedy Ojciec Święty wyszedł, aby pobłogosławić, aby spotkać się ze zgromadzonymi wiernymi, podszedł do mnie, spojrzał mi głęboko w oczy, mogłam ja spojrzeć jemu głęboko w oczy, zapytał się, skąd jestem, jak mam na imię.
I wtedy, kreśląc mi znak krzyża na czole, to niejako taka pieczęć dla mnie na całe życie, powiedział: Agnieszko, niech Pan Bóg Cię błogosławi na całe Twoje życie. To był taki moment dla mnie przełomowy i myślę, że dzisiaj, jak rozmawiamy w tej perspektywie 20 lat od jego odejścia, to u mnie wszystko to, co było tą relacją ścisłą z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, rozpoczęło się właśnie wtedy, bo poczułam, że to jest jakieś zadanie, które mi pozostawia, aby o nim mówić, aby też mówić o Bogu w mojej pracy zawodowej. Miałam 11 lat, ale potem w najbliższych latach też miałam możliwość uczestniczenia w licznych jego audiencjach generalnych na Placu Świętego Piotra, czy w audiencjach prywatnych również. I potem w dorosłym życiu, jak wracałam do tych spotkań, to miałam świadomość, że dotknęła mnie niezwykła łaska spotkania ze świętym. Takie dobro, które emanowało z Ojca Świętego, coś, czego nie da się opisać, kiedy mając zaledwie kilka sekund ma się wrażenie, że świat na zewnątrz się zatrzymał i możemy obcować bezpośrednio z takim czystym dobrem. Łzy, które płynęły mi po policzku, jak Ojciec Święty odszedł, udając się już w stronę ołtarza, gdzie rozpoczynała się audiencja generalna. To było coś, co zostało we mnie, kiedy dorastałam, kiedy byłam nastolatką i potem, kiedy Ojciec Święty umiera, ja już miałam 20 kilka lat, co zostało przez te 20 lat? Myślę, że taki depozyt, który pozostawił po sobie właśnie poprzez czyny i słowa, verba et gesta, o tym mówił, był bardzo spójny w swoim nauczaniu i kierował wiele słów do młodzieży. Ja cały czas czułam się taką młodzieżą i te słowa brałam bardzo mocno do siebie. Wymagajcie od siebie, nawet jeśli inni od was nie wymagają, czyli takie stawianie sobie wysoko poprzeczki i w życiu prywatnym, i w życiu zawodowym, ale także to, że był bardzo otwarty na człowieka. Pamiętał zamienione kilka słów sprzed kilku lat, miał niezwykły dystans do siebie, potrafił spotykać się tak naprawdę z przedstawicielami różnych, różnych grup społecznych. To było niesamowite. Kochał dzieci, spotykał się z młodzieżą, dla nich przecież ustanowił Światowy Dzień Młodzieży. Dla mnie osobiście jest to taka strata, jakby to był ktoś z rodziny, bo ta relacja, która w tym krótkim spojrzeniu pozostała, jest czymś, co zostało we mnie, tak, przez te wszystkie lata. Pamiętam jeszcze, wracając na chwilę do tego momentu pogrzebu, pamiętam, jak wszyscy my, Polacy, staliśmy się właśnie jednym, kiedy zapalano świeczki, kiedy Aleja Jana Pawła II w Warszawie nie miała ani jednego miejsca przerwy, ustawione były Właśnie znicze, kiedy te miejsca związane z pielgrzymkami do ojczyzny Ojca Świętego były też odwiedzane cały czas, tłumy ludzi, które w tamtym momencie jeszcze do uroczystości pogrzebowych tam były, tak, po to, żeby pokazać, pamiętamy. Kiedy Ojciec Święty umiera, to ostatnie słowa, które wypowiada: szukałem was, a teraz wy przyszliście do mnie i za to wam dziękuję. I myślę, że to, co jest we mnie tak bardzo osobiście, to nieustanne takie przynaglenie do tego, żeby o Ojcu Świętym pamiętać, żeby pamiętać o Jego nauczaniu, żeby nie traktować Go tylko i wyłącznie jako takiej ikony, która jest archaiczna, mało znana, żebyśmy nie sprowadzali Jego nauczania tylko i wyłącznie do tej wadowickiej symbolicznej kremówki, tylko żebyśmy zrozumieli, że jest to nauczanie, które ma bardzo konkretny przekaz, który nakłada na nas pewien obowiązek mówienia o tym, co najważniejsze, o wartości życia, o miłości do drugiego człowieka i o tym, że Chrystus jest w centrum naszej wiary. Zresztą otwórzcie drzwi Chrystusowi, to były pierwsze słowa, jakie wypowiedział po swoim wyborze.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.